Witamy w piątek, czyli we wtorek przed majówką.
Tak. Pierwszy zbiór truskawek spod osłon? Wczoraj. Wczoraj, tak?
Właśnie, właśnie za nami był pierwszy zbiór truskawek. Jak widać, pogody są takie, że truskawka nam szybko dojrzewa. W tym momencie mamy odczuwalną trzydzieści trzy stopnie, więc czujemy, czujemy się bardzo wakacyjnie.
Truskawka niekoniecznie.
Truskawka <laughs> niekoniecznie.
Niekoniecznie.
No i właśnie, dlatego, żeby jej nie stresować, no ja ze swojej firmy polecam, co, co właśnie zabieg był wykonany wczoraj. Produkt X-Stress, dlatego żeby truskawka tak szybko nie przejrzewała, żeby nie traciła yy, swojej jędrności, swojej twardości. Dla mnie jako dla producenta ten weekend będzie ciężki, ponieważ yy, przyjeżdżają tylko klienci sporadyczni, yy, ci tutaj z okolic, którzy chcą spróbować pierwszej truskawki, a klient hurtowy jest na majówce.
Na razie czeka. Jest na majówce. Dokładnie. No ale w tym czasie musimy też ciągle dbać o jakość naszych truskawek. Poszedł X-Stress, wcześniej stosowane.
Tak, X, Piotr, X-Stress poszedł z aminokoalantem wapniowym.
Jeszcze powiem to, co było zrobione tak, żeby nadrobić wszystkie zaległości. Było zrobione Expando. Pierwsza dawka, później właśnie poszedł aminokoalant wapniowy z X-Stressem.
To wczoraj było.
To wczoraj. Myślę, że za kolejnych pięć do siedmiu dni pójdzie kolejna dawka Expando dolistnie.
Znaczy na pewno jeżeli to zbierzemy i wyczyścimy plantację, to, to możliwe, że to będzie nawet pojutrze, to wtedy na pewno wykonamy zabieg drugi Expando.
To może nawet szybciej. Ok, poszedł zabieg z Expando. Pamiętajmy o tym, żeby dostarczać wapnia również przez system korzeniowy, czyli mowa tutaj o produkcie Fizjokal, czyli chlorek wapnia plus aminokwasy. Bardzo dobrze pobierany wapń, który poprawia jakość, wygląd przyszłych owoców handlowych. Bardzo ważny zabieg, dawkowanie dziesięć litrów na hektar. Terminy stosu.
Można więcej?
Czy można więcej? Można więcej.
Czy to coś to przyniesie jakieś większe korzyści?
Można, można więcej. Raczej, raczej trzymałbym się dawki dziesięciolitrowej.
Dziesięciu?
Wiem, że są klienci, którzy stosują większe dawki, natomiast ta dziesięciolitrowa dawka stosowana regularnie co dziesięć czternaście dni, czy nawet co siedem, dziesięć, czternaście dni w, ty, w truskawkach, ona jest dawką wystarczającą, bo pamiętajmy, że nie tylko Fizjokal, również trzeba przejść na nawozy typowo potasowe, bo do tej pory były stosowane zrównoważone, praktycznie tak. Poszło ostatnie podanie nawozu zrównoważonego dwadzieścia dwadzieścia dwadzieścia. Teraz będziemy stosowali albo Poliamix dwanaście siedem czterdzieści, albo Greenplant osiem siedem czterdzieści, czyli przede wszystkim dostarczenie um, potasu na lepsze wybarwienie i poprawienie też smaku i wyglądu przyszłych owoców.
Gdzie on już nie jest kiepski, <laughs> ten smak.
No nie, nie jest, nie jest kiepski, nie jest, ja nie, ja nie, nie mogę powiedzieć
<laughs> Nie, jest dobra, jest dobra truskawka, tutaj jednak ten, ta pogoda też robi swoje, bo mieliśmy, mieliśmy chłodno, a teraz mamy mimo wszystko chłodniejsze noce, ale ciepło podczas dnia i te cukry się wykształcają też naturalnie.
ciepło, ale ciepłe dni.
Co prawda też im pomożemy yy, specjalistycznymi nawozami do tego.
Dokładnie. Dokładnie.
No dobrze, jeśli chodzi o ochronę, nie mamy większych problemów. Troszkę na mączniaka się pokazało, ale to już jest ten przypalony mączniak. No co, teraz walczymy o to, żeby liście nam się nie zwijały podczas temperatury, więc podejrzewam, że za duża ilość wody i za jakiś czas pójdzie też preparat Nurspray po raz, po raz drugi w tym sezonie.
Czyli duża, duża ilość wody.
No i co? I walczymy, żeby truskawki były jak największe, jak
Jeszcze jedną, tak, jeszcze jedną rzecz odnośnie fertygacji. To się tyczy właśnie takich pogód jak teraz, zwłaszcza w uprawach pod, pod osłonami. Pamiętajmy, że w tym czasie roślinom nie zależy do końca na tym, żeby dostawały duże ilości składników pokarmowych. Bardziej roślinom zależy na tym, żeby miały odpowiednią ilość wody, żeby mogły tą wodę transpirować. Bo jeżeli będziemy dawali duże stężenia nawozów fertygacyjnych, no będziemy doprowadzali do szybkiego zasolenia.
najzasolenia.
Rośliny nie będą w stanie, mimo dużych ilości podawane, podawanych składników N P K, nie będą w stanie ich pobrać, bo przy takich pogodach, a tak jak tu kolega wcześniej wspomniał, trzydzieści dwa stopnie, tak? No to, to już jest, można powiedzieć, pod osłonami dla truskawek sytuacja stresująca, więc więcej wody, mniej nawozów fertygacyjnych, ale podawanych częściej. Na pewno będzie to lepsze rozwiązanie praktyczne, żebyś w obecnych warunkach oczywiście, tak.
W obecnych warunkach.
Jeżeli zmienią się warunki pogodowe, będzie mniej, mniejsza, raczej, raczej nie widać zmiany przez najbliższych kilka dni i będzie mniejsza intensywność słońca, wtedy zalecamy stosowanie większych stężeń e, nawozów fertygacyjnych, ale podawanych również rzadziej.
Co na razie w pogodzie nie widać. Jasne. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia za tydzień czasu.
Na dzisiaj za tydzień, może za tydzień z małym hakiem.
Tak.
Tak, żeby wszyscy po weekendzie wrócili do normalności.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.